Rekolekcje Oddanie trzydzieści trzy z ojcem Wenantym Katarzyńcem. Dzień dwudziesty drugi. Maryjo, która cała jesteś czułością Boga dla mnie. Bóg kocha przez Maryję. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Wprowadzenie. Jest taka piękna modlitwa, w której znajdują się słowa: Maryjo, która cała jesteś czułością Boga dla mnie. Każdy tytuł Matki Bożej to nowy sposób, w jaki Bóg kocha Maryję i nowy sposób, w jaki Bóg chce nas kochać przez Maryję. Każdy tytuł Maryi głosi wielką miłość Boga. Maryja ma niepokalane serce. Czyż objawienie niepokalanego serca Maryi nie mówi nam o wielkim marzeniu Trójcy Świętej? Czyż nie mówi nam o marzeniu Boga, które spełniło się w Maryi i które może spełnić się w naszym życiu? Poświęcając się niepokalanemu sercu Maryi, zaczynamy spełniać marzenie Boga. Niech Ojciec Wenanty pomaga nam dostrzegać i wielbić w Maryi wielkość Boga i Jego miłość do nas. Z nauczania Ojca Wenantego o wielkości Boga. Na ziemi nie ma większej miłości nad miłość macierzyńską. A przecież Bóg jeszcze więcej nas kocha niż matka rodzona. Sam bowiem odzywa się do nas przez usta proroka, mówiąc: czy może matka zapomnieć niemowlęcia swego, aby się nie ulitowała nad synem żywota swego? A choćby ona zapomniała, wszakże ja nie zapomnę ciebie. Z księgi proroka Izajasza. I któż nas, bracia, miłuje bardziej jak Bóg? Wszyscy ludzie po grzechu pierworodnym byli skazani na śmierć wieczną, na potępienie. Wszyscy byliśmy w niewoli szatana, mieliśmy zginąć na zawsze. Ale Bóg wielki nas miłuje i co czyni, aby nas uratować? Syna swego zsyła na ziemię. A Syn Boży przez trzydzieści trzy lata cierpi tutaj, na tym padole płaczu i śmiercią krzyżową umiera. I czy potrzeba było Bogu tego do szczęścia, żebyśmy byli zbawieni? Nie. To tylko Bóg nas tak umiłował, nas nędznych, że Syna swego jednorodzonego dał. Słusznie tedy mówi Jan Święty, Bóg jest miłością.
Wezwanie dnia. Bóg nadał Maryi wiele przywilejów oraz tytułów, ale kiedy stał się człowiekiem, to sam najczęściej mówił do niej po prostu mamo, mamusiu. Czy nie pragniesz uczynić tak, jak uczynił Bóg? Czy wyobrażasz sobie radość Maryi, do której powiesz wreszcie mamo? Ojciec Dolindo modlił się często do Maryi: mamusiu, jestem osłem, prowadź mnie. Ty też możesz mieć swój wyjątkowy i niepowtarzalny sposób zwracania się do Maryi. Moment, w którym przyjmiesz Maryję w głębi swego serca za swoją mamę, będzie początkiem wielkiej przygody miłości. Ona poprowadzi cię prosto do nieba, przez krzyż. Dzięki temu staniesz przed Bogiem z gronem braci i sióstr, których ona uratuje, posługując się tobą. Akt oddania. Napisz na przygotowanej kartce słowa: Maryjo, która cała jesteś czułością Boga dla mnie, Matko Jezusa, Matko Kościoła i moja Matko, pośredniczko wszelkich łask, Królowo Polski i świata. Świadectwo z rekolekcji Oddanie trzydzieści trzy. Eucharystia daje mi do tego siłę. Szczęść Boże! Te rekolekcje pomogły mi poznać Maryję jako moją mamę. Moja historia życia jest trudna. Nie miałam więzi z moją mamą, stąd w moim sercu był dystans do Matki Bożej. Moja mama była bardzo surowa i wymagająca. Nie zaznałam z jej strony czułości ani wsparcia, a jej słowa bardzo często negowały moją wartość. Jak ogromnym wzruszeniem było dla mnie odkrycie, że Maryja jest czułością Boga dla mnie. Nie wiedziałam, czym jest czułość matki. Uczę się tego. Te rekolekcje sprawiły, że Bóg przyszedł do mnie przez Maryję z czułością i miłością i pokazał mi, że mam mamę, prawdziwą mamę. Kolejnym owocem, który dostrzegam, jest odkrywanie Maryi w różańcu i Jezusa w Eucharystii. Uczę się od niej być kochającą żoną i mamą. To jest dla mnie przerabianie hymnu o miłości w praktyce, a Eucharystia daje mi do tego siłę. Maryja pomaga mi kochać rodziców. Przebaczyłam im krzywdy już wcześniej, ale nie umiałam budować z nimi relacji. Teraz to zaczyna się zmieniać. Potrafię powiedzieć im, że ich kocham. Dowiedziałam się, że w dniu, kiedy przyszłam na świat, a moje życie było zagrożone, moja mama zawierzyła mnie Maryi. Rekolekcje pokazały mi, że Bóg nie wymaga ode mnie rzeczy, które przerastają moje siły. Co więcej, że właśnie moc w słabości się doskonali. Uczę się jeszcze bardziej doceniać dar sakramentu pokuty i pojednania. Częściej z niego korzystam. Widzę, jak Duch Święty działa przez kapłana. Dostaję konkretne wskazówki od Boga. Widzę, jak jest cierpliwy wobec mnie. I co więcej, we wszystkim współdziała dla mojego dobra.
Nawet z upadków potrafi wyprowadzić coś pozytywnego. Odkrywam, że jestem naprawdę małym dzieckiem, które dopiero uczy się chodzić. Zostałam uwolniona od lęku o przyszłość. Zaczynam rozumieć, jak ważna jest rola Matki Bożej. Relacja z nią sprawia, że moja więź z Bogiem jeszcze bardziej się zacieśnia. Karolina. Modlitwa o beatyfikację czcigodnego sługi Bożego Ojca Wenantego Katarzyńca. Boże w Trójcy Jedyny, bądź uwielbiony za wszelkie dobra, którymi napełniłeś sługę Twego Wenantego. On przez życie według rad ewangelicznych i gorliwą posługę kapłańską w Kościele stał się przykładem dla Twoich wiernych. Wynieś, Panie, tego sługę Twego na ołtarze, abyśmy lepiej mogli Tobie służyć. Mnie zaś udziel łaski, o którą pokornie proszę, za Jego wstawiennictwem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Skrócony kalwaryjski akt zawierzenia. Niepokalana Matko Jezusa i moja Matko Maryjo, Pani Kalwaryjska, pragnę być cały Twój. Twojemu niepokalanemu sercu zawierzam całego siebie, wszystko czym jestem oraz całą moją rodzinę. Najlepsza Matko, chroń mnie i moich bliskich od złego. Uproś nam u Jezusa serce proste i pełne miłości, a także mądrość, abyśmy potrafili odróżnić dobro od zła. Pani Niepokalana, prowadź nas bezpieczną drogą do Jezusa. Amen. Był to fragment rekolekcji Oddanie trzydzieści trzy z ojcem Wenantym Katarzyńcem. Pełna wersja rekolekcji jest dostępna w formie książki, którą można zamówić przez stronę w w w kropka wenanty kropka p l.